Jesteśmy w dalszym ciągu w, w skalnym mieście. Tak to wygląda. Wrażenia robią niesamowite. Formy skalne. To jestem ja.
Dobra, zgaś.
Idziemy dalej ze zwiedzaniem skalnego miasta.
Bo to są takie słonie zwrócone en face, tak? Tak. Potem jak trąby słonie. Słonie, słonie, trąby.
O, widać jakby słoń, słoni trąby przodu.
Tak, taka rozszerzona do góry głowa, wąska trąba, widać? I tutaj z boku słoniątka stoją. No ten słoń to jest taki bardziej z epoki prehistorycznej, taki ma, zmamuciały trochę, ale e, też jest e, podobny do słonia. Proszę Państwa, tutaj takie miejsce właśnie ono, jak popatrzymy do góry, to jest zewsząd otoczone skałami. Dlatego tutaj słoneczko dość rzadko zagląda, w związku z tym się większa niż gdzie indziej wilgotność utrzymuje. To no, dobrą pożywką jest dla tych